Cholera jasna. A tutaj? Oby tutaj się dało. O, dobrze. Duże podatki, płacą więcej hajsu, kończymy turę. O, coś tam już mi okupuje to. To nie za ładnie i ja właśnie chciałem przejąć i nie będę... Dania. No i super. Dobra, czyli doszkolimy się w flocie.
Preparing a trap for the
Dobra, robimy flotę, albo nie.
Oui.
Wysyłam was na ten front.
Move now. An order?
Ang- O właśnie, tu mamy K N.
En route.
I was.
Stopping here. Orders?
I was, panowie.
By your will, Seigneur.
E, na razie nic nie będę budować. Dobra, mm, tu się wszystko zgadza. Co tu, rebelianci? Nie.
Quit that, you damn schooner!
Ang- rebeliancka flota. Dobra, kończymy turę, bo nie mam hajsu i nic. Ale jeszcze tutaj zobaczymy zaślubiny. Dobra, walcie się. Frakcja wyklęta. Wenecja, dobrze. Drogi piaszczyste. Szybko, szybko. Dobra. Yy, I kończymy turę. Niech Anglicy tam pff, niech robią co chcą. I tak zginą. Tak planuję czymś zrobić kolejnego sezonu z tej gry.
Keeping the troops from
Mi się bardzo ona podoba, tylko że jak już skończymy tą kampanię z Francuzami,
Mon roi. Oui.
odblokuję sobie później
Hein. Seigneur.
e, kolejne
En route. Your will, mon roi.
kolejne znaczy
Oui. Mon roi. Mon Seigneur.
e, kolejne państwa.
They will regret crossing France, mon roi.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Czekamy turę.
They have nowhere to run now.
E, tutaj dobrze, to są dobre wojska.
Siege. Orders? Where shall we strike?
E, tutaj słabo z wojskiem. Co tu, Hiszpanie chcą mi coś zrobić z tym? O, jak coś zrobicie, to nie żyjecie, wiecie o tym. Dobra, kończymy turę. O, tu mam jeszcze jedno wojsko, na to nie wiem. <laughs> Ruszymy też na Francję, fu, na Anglię. Najwyżej jak wyjdzie to drugi odcinek, no, albo przejmę to miasto i kończę i nagram nowy odcinek, bo nie włączyłem czasu i znowu zapomniałem i nie wiem, ile teraz nagrywam. Ale dobra. Kit z tym. Yy, he, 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 he. Dobra. Idźcie pan w pizdu. Jakiś Konstantynopol, jakaś, nie wiem, jakby krucjata, tylko że muzułmańska. Dobra, doszkolił się te jednostki, bo chcę... Widzę... Aha, już poszli ci Hiszpanii, no to... Dobra, to sobie i tak wezmę te wojska. Dobra, mm, panowie.
An order?
Atak.
We march on our victims, Seigneur.
Zobaczymy.
E, to jest bezwarunkowe zwycięstwo, bo mamy dwa razy więcej ludzi, no ale dobra. Rozegramy tą bitwę.
There is no dishonor in winning, man. So do it any way you can.
Jak za długo to wyjdzie, to będą dwa party, najwyżej na przykład będzie jeden trwał minutę lub coś. To znaczy, trochę się tutaj pogram sobie, pogram i... Znaczy zobaczymy ogólnie, Jezus Maria, co ja już tutaj pierdzielę. O, ho, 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 coś mało, dobra, rozpoczynamy rozmieszczanie. To mamy tarana, tarana, taran. A tu... Aha, dobrze. Dobrze. Jak oni chyba w ogóle... Aha, G G dla nich, dobra. To już mi tak to wygrałem. Bo oni w ogóle na murach żadnych łuczników nie mają, z tego co widziałem. Dobra, więc tak. Wy panowie macie mi ten mur. Dobra, wy tutaj bie... Dobra. Aha, aha. Też tak. Gdzie tu jest król? Tu jest konnica, dobra. Konnica. Pyk, jak to zaatakujecie z tej strony. Yy, ja chcę tak zrobić takie okrążenie jakby ich, to znaczy tutaj nie ma... Po co ich okrążać, jak i tak nic nie mają. I tu jest jeszcze jedna konnica, ta. Tu są dwie konnice. Dobra, no i wy też od flanki zaatakujecie. Wy z tej flanki bardziej. Pyk. Teraz tak, wy. Tak, cholera. O, wy taką formację zrobi. No nie, to nie jest formacja nawet. To nic nie jest. Tutaj mamy, a, piechurów zwykłych. To pyk. No, cholera. Pyk. Dobra, wystać tutaj. I coś jeszcze zostało? Nie, dobra. Rozpoczynamy oblężenie. No akurat się wojsko jeszcze zrekrutowało. Tak, pyk. Czemu wy nie możecie wbić na te mury cholerne, jasne. Biegiem, biegiem. Dobra, wy nie możecie biegać. E, wy stoicie. Albo wiecie co, ja was przesunę bardziej do tego lasu, żeby jak to, to już wy szybciej tutaj podbiegniecie. Cholera jasna. I znowu, tak? Znowu.
Our men are under attack. We need to act.
Co? Co nas atakuje? Jak to gówno. Gdzie są łucznicy? Ja walę. O cholery jasne, skąd mają łuczników? Dobra. Kurde. Nie wiem czy to... Dobra, wygramy tutaj tak czy siak. Biegiem, panowie. Kawalerzyści. Rasz tu. Bieg, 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 bieg. Cisnąć z tego tar... A wy co? Ja jebie.
Tyk, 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 charge. O cholera, to jest król. Bieg. Szybciej raszować. Kurde, tracimy tych. Ale mamy i tak jeszcze i dużo. Nawet nie wiedziałem, że mają tutaj łuczników, ale... Aha, oni są... Gdzie są ci łucznicy? Tu w ogóle... Co to, bugi jakieś? Jak nie widzę łuczników w ogóle. Dobra. Mu... Szybko, szybko! Kurde, parówczaki. A wy tutaj do nich. Bieg, bieg, bieg.
Our men, the battering ram is in place. The ladders are now in place. Walls are no match for valor and force of arms.
Dobrze. Dobra, kawalerzyści to się nie przydadzą, więc wy ciśniecie tutaj. Tylko musicie rozwalić tą bramę. O, już! Już kawaleria czeka. O, to lipnie.
Our men have done well.
O, jest! W końcu!
The gates have fallen.
Dobrze, i teraz kawaleria. Biegiem. Kurde. Kamera. Charge na nich. Bieg. A wy co tak jak stuletnie panny? Biegiem na nich. Tutaj się... O, patrzcie, jak wymierają. A nie, nie wymierają, to wam się. Dobra, zgincie tam parówy. Biegiem, cholery jasne. Biegiem, charge'a tu ma być. O, patrzcie, na murach stali. Tutaj jeszcze, dobra.
Our soldiers have proved their worth today. The enemy's walls belong to us now.
O, dobra. Biegiem na tych charge.